Cześć, witam was z tej strony RunoGame, a to jest mój kolejny odcinek serii Minecraft Hardcore. I tak, yy, tak, w poprzednim odcinku skończyliśmy na budowie podłogi. Dokończyłem yy, wyło yy, wy wyłożenie deskami podłogi, zbudowałem piecyk, postawiłem łóżko i obudowałem się dookoła ścianami. To jakaś deska? Dobra. Yy, I w dzisiejszym odcinku yy, dokończę dach, yy, tak. No i właśnie od tego yy, zaczniemy. Dobrze. Ja tutaj będę budował. A wy pewnie słyszycie... Yy, o właśnie, teraz zombiak warczy. Szkielety yy, dają się we znaki. Po prostu wybudowałem się gdzieś tutaj na jakimś yy, pod spawnerem. Ale to może dobrze, bo w końcu może te moje kaktusy mi dadzą w końcu jakiś pożytek. Bo na razie to tylko ja się o nie kaleczyłem i zabijałem świnie. Więc może teraz będzie... Może dadzą coś lepszego niż tylko takie że rzeczy. Mm, ja tutaj... Jeszcze ja nie, ja nie mam pojęcia żadnego, jak tu będzie wyglądał ten dach. Po prostu buduję, jak mi się wydaje. Ale nie wiem, co to jest naprawdę, nie wiem, co to z tego wyjdzie. I tak. O, zapomniałem tam postawić takich klocków. Tutaj. I tutaj. Pewnie niektórych denerwuje to warczenie, ale trudno już. A i widzicie, że wszystkie, odzyskałem wszystkie serduszka. Zjadłem wszystkie mięso, które miałem i... No i wyzdrowiałem. Tak. O! Oj! Ojejku, już myślałem, że spadnę znowu. Nie, te, teraz już będę uważał, będę starał się być taki uważny, żeby znowu... Wcześniej dotraciłem te życie tak bezsensownie. Nadziewałem się na te kaktusy, spadałem z dachu i w ogóle. I teraz już, już się będę starał grać ostrożniej. Może, może wejdę na chwilę do domu. No, już nie mogę spać.
I sobie może w tym czasie zrobię trochę. E, Jakiś taki dziwnie teraz jest, widzicie? Jak bierzesz, że możesz tylko spać w nocy, to po jakimś czasie tutaj się pojawiają takie jakieś takie te literki, tak się jakoś tak dziwnie zamykają, czy coś takie, jakieś takie są błędy, o. One są takie, czasem jest tak, że one znowu tak na chwilę powracają i znowu gasną. O, już teraz będę mógł spać, dobra, już się prześpię. Jejku, jak dziwnie. Jak dziwnie zasnąłem. Ale to nic. Ale to nic, ja dalej buduję dach. No. Tak. Tak. I tu jeszcze jeden. To zaczyna jakoś dziwnie wyglądać. Mhm. Dobra. Tutaj jeszcze tak patrzę. Patrzę, czy to... Jak to będzie wyglądało. Oj, ojejku, jejku, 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 jejku. Jak coś tak mnie zmuliło. Ale jakoś tak to... Na razie tak dziwnie trochę wygląda. No właśnie nie wiem, czy to, to po prostu tak... Po prostu tak zabudować, czy... Czy jakoś inaczej. Mm. I nie wiem, jak to zrobić po prostu. Więc... Yy... Ja może pomyślę, jak to będzie fajnie wyglądało i zaraz do was wrócę. Spotkamy się za chwileczkę, tylko pomyślę, jak to można fajnie zrobić. Do zobaczenia za chwilę. No i cześć. Dobra, cześć, jestem z powrotem i yy, wydaje mi się, że po prostu tak zabudujemy tutaj. Postawimy, jak będzie już zabudowane, postawimy po prostu takie klocki na górze. I to będzie miało taki może kształt takiej piramidy, ale nie wiem. Ale tak, teraz znowu się ściemnia już. Więc yy, tak. Prześpię yy, się. Dobra, jeszcze nie mogę, kurde, ile to warczy tych stworzeń. I te dźwięki jeszcze mnie przerażają. Dobra. Super, super, warczcie sobie, warczcie, a mnie to i tak nie obchodzi.
Ale tak, stwierdziłem, że po prostu nie mogę zabudować y, y, domu, ponieważ y, mogą tam się coś wygenerować w środku, no bo to bym zaciemnił, nie, nie miałby tu dopływu słońca i po prostu mogłoby się coś tutaj stworzyć, jakiś dodatkowy zombiak, czy jakiś szkielet, nie wiem, creeper najgorsze, więc nie chciałbym. Dlatego, dlatego co? Dlatego pójdę zabić parę świń. Tutaj jest jakaś... No to pójdę tam zabić świnie. I może trochę chociaż węgla, żebym sobie zrobił pochodnie. Parę pochodni. Mm, potrzebne mi jest tak, żeby po prostu... Nie ma mięcha, ja cię. Takich świń to... To od razu mi mówić, że nie macie mięsa, to bym was nie atakował. Tutaj jedno. A z pigmenów chyba, zombie pigment to chyba nawet trzy potrafią mięsa wypaść takie. Dobra. M- może starczy. Ja teraz pójdę tutaj gdzieś pokopię chwilę. Krótko to zajmie, tylko trochę węgla znajdę i tak, żeby po oświetlić, tylko tak <clears throat> zmniejsza w środku i, i starczy. O, tam jest! O, proszę bardzo. Dobra, no to już mam na wierzchu węgiel. Nie musimy się dalej podkopywać, spokojnie. Akurat dobrze się składa. I tu nawet sporo tego węgla. Dobra. Mm. Mhm. Tu sobie zrobię może takie, żebym... Może takie bardziej... Żebym nie spadł. Mm. Większą platformę taką. Nie no dobrze, duże złoże nawet. Na pewno nam starczy.
O, już czternaście, piętnaście. Jeszcze tutaj. Chyba to wszystko. O nie, jeszcze tu jest. Jejku. Naprawdę sporo. Tutaj zbieram. Już mam trzydzieści dwa. No dobra, już tam nie będę później znowu po niego chodził. Już teraz to skończę. Kopanie go. Bo nie będę parę razy po niego wracał już. No już w końcu, koniec. Już więcej nie ma węgla, niestety. Ojejku, jejku, dobra. No to sam już do mnie przyszedł węgiel. Dobra. Tyle wystarczy. I tak. Teraz muszę stąd zejść, ale to chyba tutaj po prostu sobie skoczę i już. O, te kaktusy mi już urosły. Są wysokie. A i znowu wracam do mojego domku z potworkami. Jeszcze, pa jeszcze do tego pająki słyszę. O, ślini się pająk. Super, po prostu. Lepiej to być nie mogło. Dobra. Nie, więcej tych zrobię, tych pochodni. Może nie, najpierw zrobię więcej patyków. Po prostu. Dwa, pięć, trzy, pięć. A nie, nie, poczekajcie. Tutaj wystarczy tyle. Pyk, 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 pyk. szesnaście na razie zrobię. Dobra. Kurde, chyba zabiorę ze sobą tego crafting table, tak go zostawiłem poza domem. Wsadzę go do środka. Dobra. I teraz, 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 tak. Już od razu oświetlę domek. Od środka. Dobra.
I zaczynam dokończać dach już. Tak, i teraz, teraz, teraz. Ja to zrobię tak. Tu, tu, tu. I dwa. Tak. I dwa tak, dobra. No, i tak może być. Tutaj jeszcze muszę zabudować. Z każdej strony. Tutaj. Dobra. I jeszcze jeden. Tutaj. No i jak to wygląda? No tak to wygląda, no nie wiem. Może być chyba. Aczkolwiek może później jakoś to inaczej zrobię. Może później trochę takiego czystego drewna dam, bez desek, żeby była taka większa różnorodność po prostu. I może jeszcze tutaj drzwi przesunę, żeby było tak lepiej to wyglądało. Tutaj będą, tu, nie, tutaj na pewno jeden, tu i tu. Dobra, tak będzie. No i jesteśmy w domku już zbudowanym. Nie, no nie jest taki zły, może być. Tu sobie postawię jeszcze. No i już, dobra. I tak. Mm. I w dzisiejszym odcinku to chyba będzie na tyle.
Tak, w następnym odcinku coś fajnego na pewno zrobimy. Po prostu nie chcę robić takich długich odcinków, bo to nie ma sensu tak długo oglądać jednej, jednej rzeczy. Więc yy, tak. No to żegnam się z wami, do zobaczenia. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie filmy. Yy, staram się poprawić tą jakość filmów, naprawdę. Yy, może ją poprawię, jeszcze nie wiem, ale staram się. A subskrypcje będą nam w tym pomagały, komentarze i w ogóle. Więc dziękuję was, yy, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Do następnego odcinka.